Jestem Ferzus, a to jest taki poradnik, jak zainstalować Case Clicker z monetami. Nie będę je zainstalował nic ze sklepu Play, tylko zainstalujemy od razu Case Clickera takiego z tymi monetami, żeby nie było. I tak, oczywiście jak macie takiego Case Clickera tutaj ze sklepu Play, to musicie go odinstalować, bo my zainstalujemy nowego. Możecie sobie zapisać save'a z tej gry i potem sobie wrzucicie do tego, wiecie, z tym modem czy hakiem, jak to woli nazywać. No i dobra, oczywiście wchodzimy w Google. Też mam słaby internet, bo ogólnie jest, wiecie, nie jestem w domu. W domu mam ogólnie swój lepszy, ale wiecie, korzystam z takiego, co się włącza. No i dobra, wchodzimy tak, piszemy Case Clicker Money Hack. I szukamy, szukamy, słuchajcie, o, jest tutaj. Nie? I teraz jak się to nam włącza, idziemy na dół. Czekajcie, gdzie to jest? Ładuj się. I klikamy to, o to drugie, czekajcie, o takie coś, jak się takie, wiecie. O to. O, to jest tak zaznaczone. O. Znaczy ten pobierz Case Clicker Apk wersja 1.7.4 mod. Klikamy to na czerwono, co napis był. I teraz czekamy tutaj. I ten case clicker od razu się nam pobierze z tym, wiecie, z tym hakiem. I ciągle klikamy OK, zapisz plik. Klikamy to żółte na górze. I klikamy download. Ja nie zdążyłem chyba kliknąć. No nie, zdążyłem, dobra. I nie zdążyłem kliknąć, się cofnąć. I klikam OK, OK, kontynuuj, pobierz. Jakby, wiecie, przeniosło was jak mnie, to musicie. I czekajcie. Pobiera mi się, o, jest. I tutaj nam się pobiera. Oczywiście płynnie się pobiera. I jak wam się pobierze to, oczywiście nie możecie mieć tego case clickera ze sklepu Play, bo wtedy wam się to nie uda. Jak pobierze się wam to, to klikacie na to i klikacie tam zainstaluj dalej i już będziecie to mieć. Po prostu wchodzicie w tą grę. Jeśli wam się to spodobało, jeśli wam pomogło, to zostawcie lajka, subskrybujcie, bo no <laughs> wtedy wspieracie mnie, żebym miał większe, wiecie, do nagrywania chęć. I dobra, to zostawcie lajka, to było na tyle. Jeśli czegoś nie wiecie, wpiszcie w komentarzach. To na razie.